Mhm. Mhm. Mm, Nie mam siły na bieg. Nie mam czasu na przerwy.
Jakie uczucie?
Mhm. Nie mam siły na bieg. Nie mam czasu na przerwy. Twoje dłonie jak le łagodzą mi nerwy. Tylko tu i teraz chcę czuć te momenty. Taki sam jak ty, choć tak inny od reszty. A, pod blokiem sadzą się dwa męty. Mam gorszy dzień, mógłbym zajebać im zęby. Ale po co mam wyżywać się za błędy? Wolę ich zwyzywać uśmiechnięty, pójść tędy. Na zmianę czuję się tak mądry i tak tępy. Na zmianę czuję się nietknięty i tak zmięty. Chcę lodu i cytryny i mięty do szklanki. Tak gram te koncerty. Raz wpadnie większy, a raz mniejszy do koperty. Hajsik, dobra, skitram go do kielni. Medytacja mnie wprowadza w stan głębszy. Muzyka pokazuje mi świat piękniejszy. Szepcze mi letni wietrzyk, co się dzieje za winklem. Nikt mnie nie zna jak księżyc, choć poznaję ich co chwilkę. Za chmurami nad ustami pieprzyk. Aha, aha. Siedzę sobie, piszę wierszyk. Gdzie? Mm-hmm. Nie mam siły na bieg. Nie mam czasu na przerwy. Mm-hmm. Twoje dłonie jak le łagodzą mi nerwy. Mm. Tylko tu i teraz chcę czuć te momenty. Mm, taki sam jak ty, choć tak inny od reszty. Wrażliwość jest zajebista, ale nie chwal się za bardzo, bo oni nie czają wcale. Łapię coraz większy dystans, z drugiej strony patrzę z bliska, jakbym znał cię, choć poznaję. Płacz, płacz, płacz oczyszcza, a ja umieram na szczerość, jakbym nagi stał jak stałem. Na sumieniu gnije blizna, tak naprawdę chcę być dobry, choć zostanie mi to znamię. A.
Nie mam siły na bieg, nie mam czasu na przerwy. Dłonie jak lew, łagodzą mi nerwy.
Mm-hmm. Nie mam siły na bieg, nie mam czasu na przerwy. Twoje dłonie jak le łagodzą mi nerwy. Tylko tu i teraz chcę czuć te momenty. Taki sam jak ty, choć tak inny od reszty.
Panie doktor, ja cztery kilo schudłem.